Cześć, witajcie z tej strony Serfero, dzisiaj jesteśmy z Gerwazem. Gerwazy, przywitaj się.
No i siema.
Ogólnie <laughs> chyba złą kolejność powiedziałem, ale ogólnie to dzisiaj nagrywamy kolejny odcinek serwerów Whitelist Off. Dobijamy 5000 subskrypcji do 15 marca, czyli w 2 tygodnie, także zostawcie suba i lajka. I wbijajcie do Gerwazego, bo on też nagrywa, także my już zaczynamy, siemano. O!
O, ale handling.
Halo, chłopi, ej, co jest?
Halo.
Celkę walnął.
Ja cię chycę, to bierzemy fulla. <laughs> Nara.
Ej, ja myślałem, że to jest radiowóz przez chwilę.
Ja też myślałem tak po tym stylu. O, to jest radio.
<gasps> To jest radiowóz!
Kurde, fajnie. A gdzie jest napad?
Te chłopie się nieprzepisowo, zatrzymaj się.
O, właśnie, będzie zatrzymanie. Ty uważaj, bo to gangsterska.
Jest w masce, w masce, w masce! Poddajemy go!
Nie, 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 on ma klamkę, uważaj, on ma klamkę, uważaj.
Zatrzymaj się!
O, no, zostaw go.
Ręce podnieś! Podnieś ręce!
Co się dzieje?
<laughs> To gang, to
To gang mafia jest? Panowie, mogę
Tak.
jest gang.
dołączyć?
Dobra,
Mogę dołączyć?
Możesz dołączyć, dawaj.
domożesz.
Bo ja nowy jestem i chciałbym dołączyć do jakiegoś gangu mafii.
To dołączaj do nas, chodź. Dobra, pościg robimy za nim.
Ta, a jak? Dobra.
10,80 za... No wsiadaj, policjancie!
Czekaj. Prowadzimy 1080 za czarnym kontenderem.
Ale że Majorka.
Nasze... Sklej dziurę!
O, uwaga!
Uważaj! Ona
O!
na dzwona skuba.
Wow!
Ale mi klamę.
O, to jest gangster. O nie, wysiada, wysiada, wysiada!
Ale to... Ała!
Dobra, mogę do tego gangu?
Ramuj dalej, na dzwona graj.
Mercedes-Benz, to jest klasa!
<laughs> To jest klasa, dziwko. Ale traf, kiedyś daj mi klamę.
Przestań, ja nie umiem strzelać.
Daj mi klamę, daj mi klamę.
Nie, bo ja będę podniósł. <gasps> Wywalił się!
Dobra, to git. Musisz teraz wyjść po prostu dobrze i zacząć strzelać do niego.
Ja wiem, tak, uczyłeś mnie.
No, tylko musisz trafić mu w tą głowę śmieszną. On tam dalej jest?
Będę mógł klamę z niego?
O, jest tutaj.
Mogę klamę z niego, panowie?
Nie, nie możesz, nie możesz. Oj, nie trafiłem. Szybko, z shiftem bij.
Leży! Leży,
O, celka.
Dobrze, łatwo!
leży, leży, leży.
<laughs> Szybka celka.
Co to ma być?
Dzień dobry. Tutaj administracja serwera LoRP.
Dobry.
Czy jest, wie pan, za co jest pan zatrzymany?
Witam. Nie wiem, za kurwa RDM.
Nie, za odgrywanie RP na tym serwerze, dobrze. Czy chciałby pan, czy przyjmuje pan mandat o wysokości...
<laughs> Dobra, kurwa, patrzcie teraz.
No.
Nie ma mnie.
No i to mi się podoba, no. Dzień dobry, panowie są z mafii? Ty, to jest ten CCL walnął.
Aha, co to za RDM? Napad na bank, wchodzimy do środka, wchodzimy, wbiegamy do środka. No, ała! Co jest?
Co ty odpierdalasz?
Ała!
Dobra, wypierdalaj z tego sklepu, kurwa.
To jest auto niezniszczalne.
Ale przecież ja byłem zakładnikiem.
W piździe to mam, kurwa, anakonda, rozumiesz?
Żądanie Mercedesem.
Wolny odjazd!
Ej, gdzie jest Mercedes?
Wolny odjazd!
Nie wiem, kurwa, tu.
Chcemy naprawione auto i wolny odjazd.
Żądania mi mów, bo ci rozjebie łeb za chwilę.
Ten kadet ma stąd pójść! Ten kadet ma stąd pójść! Kadet ma iść! Kadet
Nie będziesz kurwa mówił, co ma tu być, kurwa.
Kadet wypadł stąd.
Dobra.
Za 500 k ci sprzedam.
Wypierdalaj.
Ja kupię teraz nawet. I wam pomogę w napadzie. Co wy na to?
Okej.
Dobra. To po napadzie. A gdzie uciekacie?
Kurwa, jebie mnie to.
Jesteś, Serfero?
Dobra, kurwa.
Czemu ten policjant jest taki agresywny?
Bo jestem kurwa zastępcą szefa policji.
Ale to trzeba być miłym, kulturalnym, bo oni nas zaraz zabiją, jak tak będziesz mówić.
Nie zabiją cię, ty...
Plus jeden.
Jak dalej będziesz tak mówić, to zaraz do ciebie przejdę, chłopie.
Co jest, kurwa?
Ała,
Co się dzieje?
Ała!
Co się dzieje?
Ała!
Co jest, kurwa?
O nie! Ała!
Co się dzieje?
Ja
No to nieźle, kurwa.
Ja pierdolę.
<laughs> Napastników.
Co jest?
Oni myśleli, że to napastnicy tak mówią, a to ja byłem.
Dobra, czekaj. Stój kurwa z tym autem.
Co wy myśleliście? Mam jednego.
Zostaw go kurwa, bo ci łeb rozjebie.
Co ty taki agresywny?
Zostaw go, bo zaraz zwolnię cię z tej roboty.
No, próbuję go puścić. Ale co ci chodzi? Zapałem go normalnie, ja pierdolę. Szefie, spokojnie, kurwa.
Weźcie kurwa, nie wiem, masz trzech zakładników, tak?
Tak.
Tak?
Tak.
Krzyknij kurwa, nie!
Tak!
Zamknij pizdę, kurwo! Dobra, masz trzech zakładników, za jednego zakładnika co chcesz?
Za jednego wolny odjazd.
No.
Zostaw się
Tutaj
Za drugiego brak kolczatki, za trzeciego kurwa zero helikoptera, ta?
A za drugiego...
I czołg.
Ten za dwóch, kurwa.
Czołg, czołg chcemy.
Zaraz czołga dostaniesz, jak ci wjadę tam do środka.
Dawaj, nie masz psychy.
Co się tu dzieje?
Wow, co jest?
Kurwa, co jest?
Nie mam psychy?
Ja pierdolę, no nie, no nie.
Nie mam psychy, kurwa.
Ale policja to amatorka na tym serwerze. <laughs> Ja ich podpuszczam, jestem zakładnikiem, oni się wbijają.
Dobra, od dzisiaj nasze miasto, kurwa.
Tak, co jest? O, stary.
Ała.
Wszystko w porządku?
No nie bardzo.
Jeździsz za szybko.
No mówię ty, a masz prawo jazdy na motocykl?
Pasy zapinaj.
No, a jak nie?
No to ja ci rekwiruję ten motocykl, jak nie masz.
Przecież nie jeżdżę. No, powiedziałem, że mam. Dobra, zsiadaj z tego motocykla, a nie.
Oj, celujesz do mnie?
Ja nie mogę, napad, napad.
Dobra, dobra, spokojnie, jak Ten, ręce, podnoszę ręce.
Siadaj. No zsiądź po prostu.
No właśnie, bambusie. Dawaj, gonimy go, gonimy go.
Nie. Oddawaj motocykl. Kurde, wsiadamy, jedziemy twoim maluchem.
Wasz motor? Wasz motor?
Tak, goń go, goń go.
Goń go. A to pajac.
W lewo.
Jak w lewo?
Lewo, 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 tu pojechał, w lewo, tak, tak, tak. Wywalił się znowu.
Dobra, bierzemy go.
Nie no, ty jeździć nie umiesz.
To jest mój motor.
Co się stało? Zatrzymaj się.
O, przepraszam, bo mnie zrespiło. Tak.
No to nieźle.
Oddawaj motocykl.
Zatrzymaj się, LSPD.
Strzelają do niego. A to do nas strzelają.
Ty w nas strzelają. To czemu do nas?
<laughs> Nie wiem.
Zatrzymaj się, LSPD.
Złaź.
Mogę ci oddać ten... Kurde, mogę ci...
Oddawaj.
Mhm.
Skopałeś go?
Fajny jesteś.
Raz go kopnąłem.
On ma słabą Wow, gangster!
Co jest? Łapy do góry, raz. Drugi też. Co zrobiliście?
On nam ukradł motocykl.
Ukradł nam motor.
Ten motor jest mój.
Jesteś nieprzytomny, co ty gadasz?
Nie ruszaj się.
Ukradł nam motocykl.
Nie ruszaj się.
To dobry, nieprzytomny.
On ma schizofrenię.
Przecież to jest jego motocykl.
On gada głupoty.
Zamknij się.
Ja
To jest jego motocykl.
On gada mądre rzeczy.
Ja jestem po prostu łysy, ja tu nic nie zrobiłem.
Masz motocykl? To wsiądź na niego.
Ja se auto naprawiałem po prostu.
Mogę wsiąść i odjechać?
Ja mogę iść?
Nie, nie możesz.
No dawaj, wsiadaj se na ten motocykl.
Macie go zawieźć teraz na szpital.
Ty, mogę iść?
Teraz.
Dobrze, dobrze, dobrze.
W tym momencie.
Już go zawozimy, już go zawozimy.
Podnosisz go, idziesz do tego auta i go zawozisz.
Ty, <laughs> ale nie mnie, pajacu.
Ale nie tego.
Ty. Puść mnie.
Tego nie.
Dobra, dobra. Siema, z fartem, elo.
Czemu jesteś taki niemiły?
Szymon Laczek, zabieraj swoich kolegów i spierdalaj stąd.
To nie są moi koledzy. Ja ich nie znam.
My jesteśmy wrogami. Ukradliśmy mu taksówkę, więc nie mów, że jesteśmy kolegami.
O, Serfero. Siema Serfero, fan.
No już baseball.
Już się, ja chcę nóż, nóż, nóż.
Proszę.
O, no <laughs> kupiłeś mi nóż, a chciałem baseball.
No się pytałem przed chwilą, co chcesz.
<laughs> Nie, no.
No, powiedziałem baseball. Chcę nóż, nóż, nóż.
Zrobiłem napad!
Napad robią ty chyba.
Wierce! Aha, nie możesz robić napad, będąc stróżem prawa, ale chujstwo.
Jebiemy na sklep, chodź.
Stój, stój!
Stój! Rób napad!
Łapcie go, łapcie go, bo on robi Ej, ręce do góry, ręce, Ręce.
Rób napad! Rób napad! Spierdalaj!
Nie będziesz robił napadu na mojej służbie, co ty gadasz, chłopie?
Poddaj się, kurwa.
Ej, dobra, dobra.
Żartowałem. Rób napad, my ci pomożemy. Rób napad.
Ale nie mam wiertła.
Napad.
A dasz mi wiertła?
No rób napad, Serfero.
Co?
Nic.
Ale ja nie mam wiertła.
A tutaj nie trzeba wiertła chyba, czy trzeba?
W Dark Shopie.
No ale nie mam klamy nawet.
A to chuj. Ej, ty masz dwie klamy, daj mu klamę.
Czekaj, właśnie, okradam was.
Daj mu klamę. Nie, spierdalaj.
No, ale udaj. O ty, dzięki. Ale to ma zero naboi.
Ja ci dam mamo, chodź, ja ci dam mamo.
Dawaj napad na sklep.
Jakie ty masz trzecie imię?
Serfero jest.
Masz, ja wiem coś. Ta, tu będzie odcinek z tego jutro, zobaczysz, kurwa. Chodź, pomożemy mu, chodź. Chodź, mu pomożemy.
I co, działa?
Co? O, jest, robię jeszcze raz. Nie mogę do szyby podchodzić.
Poddaj się, zakładnik.
Jesteś zakładnikiem. Jesteś zakładnikiem na razie.
Nie zabijaj mnie.
Ale jak coś to wsiadasz...
<laughs> Ale...
Zablokuj wyjście, tym Williamem. Czekaj, ja mam plan. Odjedź.
Nie, nie rób tak, tak, nie rób, nie rób tak.
Biuro szeryfa.
Nie wyjedziecie stąd żywo.
Nie podchodź tu, nie podchodź.
Oj chuj.
O cholipka, ty.
O cholipka, no i potapie. Cyk, cyk.
Nie, ja nie umiem strzelać.
Poddaj, o kurwa, z nożu napierdala. Lebać go, jebać go, dawajcie.
Napad.
Jest, leży. Leży!
No,
Suspect down! <laughs> O, widzisz? Mówiłem ci. Nawet w prowadzeniu nie jesteś mi kurwa porówny.
Ja dostałem... Na pewno dostałem bana. Papa. No zawsze.